Klienci bardzo często się pytają, w jaki sposób dobrać magazyn energii do swoich potrzeb. Mam tutaj przede wszystkim na myśli biznesy, czyli małe, średnie przedsiębiorstwa. I z Dawidem rozmawiamy na temat magazynów energii i tego, jak skalować, czyli jak magazyn energii może rosnąć wraz z rozwojem firmy. W tej serii filmów rozmawiamy o magazynach energii firmy Livoltek skierowanych do małych, średnich przedsiębiorstw. Więc jeżeli interesuje Cię ten temat, czyli kwestia ekonomii, bezpieczeństwa, cyberbezpieczeństwa, jak to montować, jak tym zdalnie zarządzać, to zapraszam Cię do oglądania i subskrybowania naszego kanału. Zaczynamy! Bo bardzo często nie mamy możliwości takiego bardzo precyzyjnego doboru tego magazynu energii, aczkolwiek jak mamy, mamy profil zużycia, który możecie sobie wyciągnąć od zakładu energetycznego i wtedy będziecie mieli tak zwane piętnastominutówki albo jednogodzinówki, gdzie będzie dokładnie w liczbach przedstawione, w jaki sposób wykorzystujecie prąd, w jakich godzinach. Jeżeli macie fotowoltaikę, to można na siebie to nałożyć i wtedy dobrać magazyn energii. Więc zachęcam Was do zadawania pytań, oczywiście do subskrybowania naszego kanału, by być na bieżąco z magazynami przemysłowymi. I tu pytanie do Ciebie, Dawid. Ten system B H F G, bardzo seksowne są te wszystkie techniczne nazwy, ale to nieistotne. Od jakiej, jak jest, jaka jest minimalna wartość, bo od której musimy zacząć, bo powiedzmy przedsiębiorca ma jakieś tam potrzeby większe, ale budżet na ten moment ograniczony, to minimum jakie jest, jeżeli chodzi o moc i pojemność?
Jeżeli chodzi o pojemność, to minimum, a w zasadzie ilość baterii, które mamy w takim magazynie, minimum to jest zalecane przez nas cztery takie moduły bateryjne. Mamy wtedy system o pojemności dwudziestu kilowatogodzin, mocy.
Czyli cztery, kabinet ma piąteczkę, pięć kilowatogodzin.
Tak jest, jedna bateria ma pięć kilowatogodzin i dwa i pół kilowata mocy, więc jeżeli mamy te dwadzieścia kilowatogodzin, to łatwo sobie przeliczyć, że mamy wtedy dziesięć kilowatów mocy dostępnej. Co jest też ważne, jeżeli chodzi o skalowalność tego rozwiązania, ważne jest to, że my jako Livoltek, jako oddział tutaj w Polsce, jesteśmy w stanie pomóc instalatorowi, jeżeli później gdzieś wynika potrzeba takiego skalowania, dołożenia czegoś do tego magazynu. Wiadomo, że gdzieś pojawia się często problem z tym wyszukaniem odpowiedniego napięcia baterii. Nie zawsze te baterie, które są nowe, chcą dobrze współpracować z tymi starymi. My jesteśmy w stanie jako dział techniczny tutaj na miejscu zobaczyć, jakie są realne warunki panujące w magazynie energii u klienta i dobrać baterię w taki sposób, żeby jednak ona się dopasowała i by zminimalizować jakiekolwiek ryzyko tego, że coś tam będzie nie tak z tą baterią. To, co jest też ważne, to to, że my de facto możemy Takich systemów bateryjnych pod jednym falownikiem mieć do pięciu. Co za tym idzie, możemy mieć do pięciu różnych B M S-ów.
Mhm.
Więc jeżeli...
Jakbyś to mógł rozwinąć, że możecie mieć do pięciu różnych B M S-ów?
Jasne. To jest o tyle ważne, że jeżeli mówimy o dokładaniu takich pojedynczych modułów bateryjnych, jest to w pewien sposób, my jesteśmy w stanie pomóc, ale wiadomo, że ciężko będzie po dłuższym czasie, na przykład po dwóch, trzech latach dołożyć cokolwiek, żeby już wtedy faktycznie pracowało z podobną sprawnością i bezproblemowo z danymi bateriami. To, co jest ważne u nas, to to, że my te B M S-y spinamy przez specjalny combiner box i dzięki temu, że e, mamy takie rozwiązanie, klient, który po nawet pięciu latach stwierdzi, że chce zwiększyć ten magazyn energii, już nie musi się trochę przejmować tymi parametrami baterii, ponieważ po prostu wtedy możemy mu zaoferować nowy B M S, nowy zestaw baterii pod tym B M S-em, dzięki czemu te dwa B M S-y będą niejako oddzielnie balansowały pracę tych baterii, więc jesteśmy w stanie skalować też również to w ten sposób, co jest, myślę, bardzo dobrym rozwiązaniem, bo wtedy nawet po dłuższym czasie nie jesteśmy aż tak ograniczeni tymi możliwościami pojedynczych baterii i pojedynczego B M S-u.
Mhm. A czy to jest... Ja, ja zrobię pauzę, bo ty to wszystko wiesz, żyjesz w swojej bańce, a nie każdy z nas żyje w bańce bateryjnej. B M S, nie każdy musi wiedzieć, to jest Battery Management System, czyli system zarządzania baterią, nie mylić z E M S-em, czyli systemem zarządzania całą energią. O tym mówimy w, w innym filmie. Czyli jeżeli dobrze Cię zrozumiałem, tak? Ma, mamy dwa tysiące dwudziesty piąty, wybudowaliśmy sobie ma magazyn tam o tej pojemności dwudziestu kilowatogodzin, moc dziesięć i za trzy lata chcemy dołożyć jeszcze raz tyle i chcemy, żeby ze sobą to grało. Bo normalnie, jeżeli dołożylibyśmy od tak na tak zwaną pałę, to świeże baterie dokładamy do tych zużytych i de facto te świeże baterie nie działają na swoich pełnych wartościach, tylko dopasowują się do tych zużytych, tak? Czyli jeżeli mamy tam już poziom degradacji na, nie wiem, osiemdziesiąt procent, czyli z tej piątki straciliśmy jeden kilowat, no z tej dwudziestki straciliśmy trzy cztery kilowatogodziny, to ten nowy system też będzie pracował z, tak jak, jak stary, tak?
Tak, on nie będzie obarczony tym problemem, ponieważ to, co jest ważne, to tak, jak wspomniałeś, B M S jest odpowiedzialny za to, żeby te wszystkie baterie, które są do niego podpięte, miały niejako w miarę te same parametry, te same, zwłaszcza napięciowe parametry. To jest najważniejsze i napięcie jest najważniejsze dla B M S-u. Kwestia jest też taka, że ten B M S jest po prostu podpinany po prądzie D C do falownika, więc mamy tutaj już za nim zupełnie inne warunki pracy.
Mhm.
Jeżeli my jesteśmy w stanie po tej stronie D C spiąć ze sobą kilka B M S-ów, to każdy z nich będzie niezależnie optymalizował pracę tych baterii. Czyli dokładnie tak jak powiedziałeś, jeżeli Mamy w jednym systemie, nawet już starszym, jakąś degradację, jeżeli podepniemy sobie nowe baterie pod nowym B M S-em, to on i tak już po przetworzeniu tej energii za sobą już będzie w stanie dopasować się do tych warunków, które panują za nim, a nie przed nim po tej stronie bateryjnej. Dzięki czemu ten system jest skalowalny, warunki mogą być nieco bardziej dopasowane do tych nowych baterii. Jeżeli będziemy taki system rozwijać razem z B M S-em, to te baterie, które są wpięte pod jednym B M S-em, będą miały swoje niejako warunki pracy.
Mhm. To kolejne pytanie, bo zaczęliśmy od falownika dziesięć kilowatów. Do niego maksymalnie możemy dopiąć dwadzieścia kilowatogodzin, ale powiedzmy wyszedłem z takiego pomysłu, że ja wiem, że będę rozbudowywał, no i robię sobie falownik od razu dwadzieścia kilowatów, bo rozumiem, dokładamy cały czas kolejny falownik wraz z jakąś tam powiedzmy duplik-, multiplikacją. A jeżeli mam już dwadzieścia i dwadzieścia w bateriach, w pojemności, mogę tak mieć?
Tak jest.
Mogę. Yy, mogę dołożyć sobie jedną baterię piątkę, czy muszę więcej do tego falownika, jakbym chciał za co pół roku sobie powiedzmy po pięć kilowatogodzin dokładać?
Tutaj, no już tak mówię, jest kwestia taka, że zawsze będziemy musieli sprawdzić te parametry, tak?
Mhm.
Możliwe będzie tak, że po jakimś czasie już dokładanie tych pojedynczych piątek nie będzie miało większego sensu.
Aha.
Stąd właśnie jest ta opcja, że można to zrobić poprzez zupełnie nowy B M S. Tylko przy czym należy wtedy pamiętać, że jeżeli instalujemy nowy B M S, a ten ma ileś tam mocy i pojemności, to ważne jest to, że ten nowy B M S też musi mieć tą samą pojemność. To jest jedyne ograniczenie, które nas w tym rozbudowywaniu hamuje.
Okej, czyli, czyli zacząłem od dziesięć i dwadzieścia kilowatogodzin, chcę rozbudowywać, to dokładam kolejne dziesięć i dwadzieścia kilowatogodzin.
Kolejne de facto dwadzieścia kilowatogodzin, bo jeżeli nie musimy dokładać falownika, żeby zwiększyć sobie ten magazyn energii. Wszystko jest spinane po stronie baterii.
Okej, bo na tak...
Mamy specjalny combiner box jako LIVOLTEK, pod którym są podpinane tylko baterie i z tego combiner boxa wszystko wchodzi do jednego falownika, więc nie musimy, ale gdybyśmy chcieli dołożyć też jeszcze instalację i jeszcze kolejny inwerter do tego systemu, to jesteśmy w stanie to zrobić.
Aha.
Ważne jest tylko to i to nas ogranicza, że ten kolejny falownik też musi być tej samej mocy, co ten już istniejący.
Okej. Yy, a to do, do takiego falownika dziesięciu, yy, bo to o takich falownikach yy, mówisz, typowych yy, hybrydowych falownikach.
Ten sam model musi być po prostu. Tak jest.
Do takiego falownika jaką pojemność maksymalnie możemy yy, podpiąć? Bo na jednym z filmów rozmawiamy, że do trzydziestu kilowatów możemy podpiąć prawie trzysta, znaczy nie prawie trzysta kilowatogodzin.
trzysta,
To do dziesięciu kilowatów w falowniku możemy podpiąć ile wtedy?
również trzysta kilowatogodzin.
Tak?
Pytanie, tylko pytanie, jaki to ma sens, bo wiadomo, że wtedy mamy w tym falowniku nieco mniejszą ładowarkę, że się tak wyrażę, więc po prostu ten czas ładowania, rozładowania będzie większy, ale co do zasady jest to możliwe, będzie to działanie, działało, jesteśmy w stanie nawet do piątki podpiąć trzysta kilowatogodzin pojemności magazynu energii.
No ograniczeniu. Jaki będzie miał sens? Nie wiem, jaki będzie miał sens.
Zwłaszcza sens może to mieć wtedy, gdy głównie nam zależy na samym backupie, nie mamy zbyt dużej mocy, ale chcemy mieć faktycznie zapewniony długi backup. Wtedy będzie to jakiś sens miało. W momencie, w którym potrzeba nam faktycznie dużej mocy po tej stronie instalacji, wtedy ma to nieco mniejszy sens, bo jesteśmy w stanie no, mniej tej mocy przetworzyć przez mniejszy falownik.
Taka dziesiątka w letni i słoneczny dzień wyprodukuje Ci sześćdziesiąt kilowatogodzin, tak? Więc magazyn energii wtedy o pojemności pięćdziesięciu, no będzie się dosyć długo ładował, natomiast jesteśmy w stanie naładować, tak? Przez, przez cały dzień i jeżeli mamy potrzeby takich dużych odbiorów, no na przykład samochód elektryczny będziemy sobie ładowali w nocy, tak?
Dokładnie.
No każdy ma jakieś tam inne potrzeby. Bardziej rozmawiam tu teraz z Tobą o, o możliwościach, a jak je wykorzystać, to już jest jakby inna rzecz.
Tak, to co jest też wa- ważne a propos potrzeb, to to, że my jesteśmy na miejscu, do nas kontakt jest widoczny na stronie internetowej, czy też wszyscy nasi partnerzy mają do nas kontakt, numer telefonu do mnie, czy też do Piotrka, który również jest moim kolegą z działu technicznego. My zawsze jesteśmy w stanie podpowiedzieć instalatorowi, jak dobrać taki magazyn energii, pochylić się nad konkretnym rozwiązaniem, sprawdzić, czego de facto potrzebuje klient, no i dobrać to tak właściwie, żeby służyło temu klientowi i żeby nie było potem problemów czy zdziwienia, że coś działa trochę inaczej niż klient sobie wyobrażał.
Okej, czyli ten dobór taki przy rozbudowie tych przemysłowych magazynów robicie tutaj indywidualnie, tak, żeby to wszystko ze sobą e, rozmawiało.
Tak jest.
Ale tak jak powiedzieliśmy, zacząć można od totalnego minimum, czyli dziesiątka i dwadzieścia kilowatogodzin. Dzisiaj kupujemy taką całą szafę rakową, więc tego miejsca na kolejne kabinety też tutaj mamy, prawda?
Tak jest.
Czyli ktoś jak ma urodziny co roku, może sobie tutaj...
Jest, jest.
<laughs> Co chcesz na urodziny? Dwie baterie. Dwie baterie. Okej. Jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach i oczywiście subskrybujcie nasz kanał, bo jak widzicie, temat tych magazynów energii jest szerokim. Dużo jest tutaj wątków i poruszamy te wątki i odpowiadamy na Wasze pytania w najróżniejszych nagraniach, które nagraliśmy z firmą LIVOLTEK i z Dawidem dzisiaj.